Witam Was bardzo serdecznie, JcoBPlaY z tej strony. Witam, proszę Państwa, Was na półfinale w turnieju Superpuchar Polski trzy na trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy. Proszę Państwa, mecz się już zaczął. Co prawda nie udało mi się zdążyć na czas, ale proszę Państwa, to nieważne. Zaczęło się spotkanie półfinałowe. Proszę Państwa, przedstawienie składów na szybko. W drużynie Fly mamy, proszę Państwa, na bramce Yamaha, Riski oraz Wedi w polu. Drużyna no, nie podała składu, ale to nieważne, jak widzicie, już na boisku są, grają. Na bramce Domel, w polu Waczuś oraz Wizard. Lecimy, proszę Państwa, mecz się zaczął. Yamaha przy piłce. Riski. I proszę Państwa, pauza w grze, pierwszy raz, a jednak przypadkowo. Riski. Yamaha. Wedi siada na Domelu. Strzał po ziemi, broni jeszcze Domel. Wedi przy piłce. Yamaha wyszedł, proszę Państwa, z bramki, ale już powoli odbudowują się i gramy na spokojnie. Drużyna Eno przy piłce. Wizard. Domel. Domel. Podanie od bandy. Wizard, proszę Państwa, niecelny strzał. Ładne podanie, a niestety nie doszło. Risky wybija. Domel. Przy piłce. Domel. Strzał, rykoszet, ale broni Yamaha bez problemu. Wrzuta. I proszę Państwa, jednak to nie była wrzuta i to był strzał. Nie wiem, co się tutaj wydarzyło, proszę Państwa. Yy, bramkarz chyba się tutaj zgubił. A nie, bo się cofał, dobra. No to, proszę Państwa, już jeden zero dla drużyny Fly. Pierwsza minuta i trzydzieści sekunda. Domel. Domel. Waczuś. W sumie źle trochę przyjął. Wizard. Domel.
Domel. Oczywiście założone są barwy, komu kibicuję, drużyna Fly. Ale jak widzicie, na razie bez problemu, chociaż tutaj już Wizard niebezpiecz-, niebezpiecznie tutaj chciał strzelić już. E, Yamaha, Wedi, kontra, proszę Państwa, jest kontra. Dużo czasu ma Wedi i strzał, proszę Państwa, dwa zero dla drużyny yy, Fly. Proszę Państwa, no taka prosty, jest, prosty strzał, bez problemu strzelił Wedi. I mamy już dwa zero, druga minuta. Zdecydowanie drużyna no jest tutaj bez pomysłu na granie. O, widzicie już Wedi ładny pressing. Eee, Waczuś przy piłce. Jeszcze Risky. Podanie do Yamahy i mają ładną grę pozycyjną. Piękne podanie do Wediego. Wedi, przyjęcie, obrót, shift i proszę Państwa, aj blokuje to Wizard. Jeszcze Wedi dobitka, ale niecelnie. Risky. I proszę Państwa, jest kontra. To może Waczuś co zrobił w ogóle, nie wiadomo co odjebał, ale to nieważne. Risky przejmuje, chyba Waczo ma lagi, ale to Risky... A jednak Risky ładnie się zachował, fair play i podanie do Domela. Uspokojenie gry. Gra pozycyjna. Domel. Domel strzał z daleka, ale to dla Yamahy to żaden problem. Wedi. Oj, odpuścił sobie jeszcze strzał Wizard, ale na spokojnie Yamaha broni. Widać doświadczony bramkarz, jak widzicie, bez problemu. Wrzuta jeszcze Risky, wygrana wrzutka niecelny. Nad bandą Wedi jeszcze. Aj, zabranie się do środka za D. Strzał poprzeczka Wedi, wy... Domel wybija. Jeszcze walka w powietrzu, Risky. Przyjęcie w powietrzu. Jednak nie, Wizard wygrywa tą powietrzną walkę i wybija do Waczusia. Piękna kontra może być z tego. Dużo czasu ma. I strzał. A, prosty strzał, prosto bramkarza. Yamaha. Yamaha. Prowadzenie piłki. Yamaha. Do lewej strony Wedi. Zedi się zabrał pięknie. Strzał, proszę Państwa, i trzy zero, czwarta minuta. No co tu powiedzieć, no. Gra pozycyjna, bardzo ładne podanie. No i trzy zero. Będzie krótki mecz moim zdaniem, zaraz poleci prawdopodobnie e, walkover i rage quit dla drużyny N O. Na razie tutaj komunikacja jest. Zaczęło się. Kurde, nie wiem dlaczego mi teraz laguje. Mam nadzieję, że się ogarnie.
Dobra, trochę się uspokoiło. Waczuś. Waczuś. Próba jakiegoś driblingu, ale bezskutecznie. Widać, że zawodnik nie powinien się znaleźć w tym półfinale. Ale no, widzicie. Punkty Elo mówią za siebie. Wizard. Pięknie Wizard, zabranie się do bramki cztery zero. No i proszę Państwa, tyle było chyba z meczu. I po meczu chyba. Tak jak mówiłem, proszę Państwa, w ostatnim odcinku, że to będzie szybki meczyk. Co prawda, chyba jeszcze tutaj coś tam grają. Tutaj, proszę Państwa, jest kłótnia. Czyli jak, proszę Państwa, ostatnio w Pucharze Polski, tak samo było w pierwszej połowie, najebaliśmy im bramek i zakończyli mecz. I tradycyjnie Brud Waczuś wychodzi z gry. Nic nowego. Jocho wkurzony, organizator. No i tyle, proszę Państwa, było ze streamu. Co prawda wszystko zostało udokumentowane, że Eno to najgorsza drużyna w historii Ball trzy D. Także za przeproszeniem jebać ich, Brud niech... O, jednak wrócił! Proszę Państwa, za szybko tutaj powiedzieliśmy coś. Oj, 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 oj. Proszę Państwa, co tu się dzieje? Domel. No to zaczynamy. Poszło. Jocho już wyszedł, ale nieważne. Ale chyba wrócił już? Nie, nie wrócił. Wizard. Wedi przejął pięknie piłeczkę, ale Wizard jeszcze udało mu się wybić i, i zaczynamy od bramki flyów. Oj, Wizard. Wedi. Wedi, Wizard wygrywa w powietrzu. Wedi od bandy. Próba podania do Domela, ale niecelnie. Walczy się od bramki. Podanie pierwsze do Domela, ale Riski przejmuje. I jest, proszę Państwa, kontra. Wedi, Wedi, jeszcze Wedi, strzał, piękna bramka, pięć zero. Nie dał się nawet, nie miał czasu, żeby się zastanowić bramkarz. Super strzał, zaskoczenie. Bardzo ładnie dokręcił do boku. Widać, że Wedi to klasa światowa i zasłużony zawodnik w Super Pucharze Polski. Natomiast drużyna no, no to wiecie, nie ma co tu dużo mówić. Waczuś. Jeszcze Waczuś. Domek próbuje tam siadać. Strzał! Ajajaj. Niestety beznadziejny strzał. Yamaha. Pusta bramka Riski. Podanie od Many do Wediego, a Wedi ma jeszcze sprint. Czy będzie bramka? Tak jest. sześć zero, piąta minuta. Czy drużyna to poda walkowerem? Tego nie wiemy.
O, tutaj Domle próbuje chyba prowokacji trochę dać. Wizard. Wizard. Wedi. Wedi zabiera się do boku. Jeszcze Wedi z shiftem. Od bandy podanie do Ryskiego. Risky od bandy. Strzał. Piękna bramka. siedem zero. No drużyna została proszę zniszczona. Zniszczona. Nie mają nawet pomysłu na grę. No i proszę Państwa, piękny mecz się zapowiada. Waczuś, zaskoczenie, ale broni Yamaha. Risky. Podanie do Yamahy. Yamaha. Podanie na prawą stronę do Riskiego. Po lewej stronie jest Wedi. Piękne podanie, Wedi jeszcze. I strzał, proszę Państwa, osiem zero. On się nie myli w takich sytuacjach. Każde podanie, każda szansa to jest strzał. I bramka. Przepiękna bramka. Nawet można powiedzieć, że w okno. Pod poprzeczkę. Risky. Jeszcze Risky. Yamaha. Podanie do Riskiego. Risky prowadzi piłkę. Risky strzał! Broni Wizard. Jeszcze tam od słupka się odbiło. Risky ma na drugiej stronie Wedi. Wedi. Ajajajajaj. Niestety nie ma bramki. <laughs> Yamaha. Podanie do Wediego. Aj, takie chyba próba, taka mini wrzutka. O, Wedi się ładnie zabrał. I dziewięć zero. No jak widzicie, proszę Państwa, moje przypuszczenia nie były znikome, były po prostu prawdziwe. E, już wiem, jak się skończy, jak będzie, jaki będzie prawdopodobnie finał. E, Flye na pewno trafiają do finału i proszę Państwa, w niedzielę będzie mecz e, decydujący, kto to stanie się do finału, czyli Zeta kontra Zjebusy. E, jakby to powiedzieć, proszę Państwa, w dzisiejszym meczu to nie mamy za bardzo co oglądać. Tutaj żadnego spektaklu nie ma. No, Eno, czyli gówno, za przeproszeniem powiem tak, że no nie grają za dobrze. Ten super Puchar Polski to nie dla nich, powinien e, zostać dyskwalifikowany, no ale no niestety no nie możemy nic zrobić, gdyż mieli wysoki poziom punktów z Elo. Ale no trudno. Proszę Państwa, siedem zero. Wizard. Od bandy Risk. Jeszcze jest może szansa do na strzał i jest, proszę Państwa, dziesięć zero do pierwszej połowy, siódma minuta. Waczuś znowu wychodzi, czy tym razem wróci? Zaraz się przekonamy. Nie można teraz mówić pochopnie. No i proszę Państwa, to już zdecydowany koniec. I koniec chyba meczu, no.
No ale proszę Państwa, zakończył się. E, super stream, polecam. <laughs> Polecam się na przyszłość. Jeszcze Domek coś pisze. Dobra, proszę Państwa, no to tyle było ze streamku. Mam nadzieję, że super się oglądało. Także no dziękuję za oglądanie. Nie będę brał na wywiad, bo tak naprawdę nie mam żadnych pytań. Yy, oni pewnie by po... pewnie, prawdopodobnie wziąłbym kapitana, czyli Yamahę i by powiedział, że szkoda czasu na takich zawodników. No ale no tyle, no. Także proszę Państwa, dziękuję za y, oglądanie mojego streamka, na, za przybycie. No i przepraszam Was. Co prawda ja nie powinienem przepraszać, tylko główna powinien przepraszać. No ale no trudno. Także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się nas, do następnego. Na razie. Y, jeszcze bym chciał powiedzieć, że prawdopodobnie w niedzielę będzie Zeta kontra Zjebusy, ale to może wszystko się zmienić. Także będę komentował ten mecz. No to tyle. Także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.